Siemanko, kolejna osoba na Trec TV, debiuty 2017, nie kto inny jak sam Karol Stuglik, największy pro w Polsce, powiedzmy. Przyszłość polskiego pro, nie?
Ja wiem, czy takie największy, to bym nie przesadzał, a czy przyszłość, to się okaże. Przyszłość nam powie, czy jestem przyszłością, czy jestem czym tam, no <laughs> się okaże, nie?
Powiedz mi, ile ta fura ma koni?
Tak, fura, no, ponoć 600, ponoć ma 600 koni, ponoć 6 litrów. Ja uparłem się, że chciałbym się taką furą uczyć jeździć, po czym mój kolega powiedział, że ta fura ma tyle właśnie koni, ma tyle właśnie litrów, że jest trochę za szybka dla mnie, zasugerował. Ja zwyczajnie stwierdziłem, no to cóż, no, nauczę się szybciej jeździć. <laughs>
A powiedz mi teraz, jak oceniasz same te targi, zawody i ogólnie poziom, jaki prezentują zawodnicy na scenie?
No muszę przyznać, że targi oceniam bardzo pozytywnie. Spodziewałem się, że będzie to troszkę większa impreza. Jeśli chodzi o poziom samych zawodników, no to są debiuty, ale muszę przyznać, że mimo to, że to są debiuty, no wielu chłopaków prezentuje bardzo ładne formy. Bardzo ładne formy. Już tak przyglądam się teraz, mamy kategorię bodajże do 80 kg, to jest tam paru takich ładnie wyglądających i dobrze zapowiadających się zawodników.
A jakie twoje plany na ten okres?
Moje plany startowe, jeśli o to pytasz, no potrzebuję jeszcze trochę czasu. Podejrzewam, że jeszcze ze 2 latka, zanim dojrzeję do tej decyzji, żeby wystartować. Na razie staram się rozwijać marketingowo, staram się rozwijać mój kanał, staram się też rozkręcić mój interes troszkę tutaj w Polsce, więc mam co robić, tej pracy jest sporo. Jeśli chodzi o same starty, no tak jak powiedziałem, potrzebuję gdzieś około 2 lat.
No, jeżeli chcecie poznać, jak wygląda praca Karola, to wchodźcie na jego kanał. Niedługo zapewne zobaczycie tam wczorajszy taniec, który się tu odbył. <laughs> Akurat przyczaiłem Karola, jak to robił, już jest na kanale. No to już oglądajcie, bo na pewno jest to przed tym materiałem. Chcesz coś jeszcze powiedzieć na koniec?
No słuchajcie, no oglądajcie tego pana, śledźcie Trec TV <laughs> i oczywiście nie może was zabraknąć na następnych debiutach kulturystycznych i imprezach tego typu.
Widzimy się jeszcze niebawem.
Pozdro.